Jak wybrać odpowiednie oświetlenie do akwarium? Witamy i zapraszamy do obejrzenia filmu poświęconego doborowi odpowiedniego oświetlenia do akwarium. Każdy akwarysta ma nieco inne akwarium. Niektórzy mają akwarium bez roślin, inni mają w nim rośliny, a jeszcze inni hodują bardzo wymagające gatunki. Typy akwariów są również odmienne, ponieważ akwarium z pokrywą potrzebuje innego rodzaju oświetlenia niż akwarium z otwartą powierzchnią. Oświetlenie i pokrywa akwariowa kontra akwarium otwarte. Jeśli posiadasz akwarium z pokrywą, nie ma znaczenia, czy jest ono małe czy duże, powinieneś używać oświetlenia przeznaczonego do takiego właśnie akwarium. Są to oprawy, którym nie przeszkadza podwyższona wilgotność panująca pod pokrywą. Idealnym rozwiązaniem są w tym przypadku lampy tubowe. Do normalnego akwarium są one w zupełności wystarczające, ale w przypadku akwariów z wymagającymi roślinami preferowane jest mocniejsze oświetlenie o większej wydajności. Takie lampy posiadają aluminiowy korpus dla lepszego odprowadzania ciepła z mocnych diod LED. Istnieją jednak również lampy z aluminiowym profilem, które nie mają nic przeciwko zwiększonej wilgotności i ciepłu w obudowie akwarium. Lampy muszą zostać zamontowane w pokrywie. Jedną z metod jest na przykład przyklejenie. Jeśli posiadasz otwarte akwarium bez pokrywy, umieść oświetlenie na bocznych krawędziach akwarium. Oświetlenie można łatwo przesuwać podczas czyszczenia akwarium. Otwarta powierzchnia jest dobra dla silnych lamp, ponieważ ich ciała lepiej się chłodzą i nie są wystawione na działanie wilgoci. Dlatego też większość akwarystów roślinnych decyduje się na akwarium otwarte. Do bardzo małych akwariów można stosować małe lampki akwariowe. Mają one wystarczającą wydajność do uprawy wymagających roślin, jednak można też nabyć słabe do powszechnego użytku w akwariach z minimalną ilością roślin. Mocniejsze czy słabsze światło? W przypadku akwariów bez roślin lub z bardzo mało wymagającymi roślinami wystarczy zastosować słabsze oświetlenie, a mianowicie oświetlenie tubowe, które można przymocować do pokrywy lub oświetlenie na nóżkach przeznaczone do akwariów otwartych.
Można powiedzieć, że słabsze oświetlenie do akwariów otwartych jest tanie i stosunkowo małe, ponieważ ich korpus nie musi odprowadzać tak dużej ilości ciepła. W przypadku tak niewymagających akwariów zalecamy moc oświetlenia wynoszącą co najmniej 15 setnych wata na litr. Oznacza to, że dla akwarium o pojemności 100 litrów należy wybrać oświetlenie o mocy 15 W. W przypadku akwariów z umiarkowanie wymagającymi roślinami należy wybrać większą ilość przedstawionych lamp lub wybrać mocniejsze oświetlenie. Dla średnio wymagających roślin wybralibyśmy bardziej zaawansowane lampy. Są one nie tylko mocniejsze, ale mają także inne zalety, takie jak możliwość stopniowego rozświecania oświetlenia lub lepsze spektrum kolorów. W przypadku średnio wymagających roślin należy wybrać moc co najmniej 0,3 W na litr, co oznacza minimum 30 W światła na 100-litrowe akwarium. W przypadku roślin wymagających należy wybrać silne oświetlenie. Do dużych akwariów często potrzebne są dwie silne lampy obok siebie, najlepiej pół wata na litr. Technologiczne różnice w oświetleniu. Na cenę lamp duży wpływ mają również ulepszenia technologiczne, zwłaszcza kontroler, który jest zwykle wbudowany w lampę lub jakość panelu LED wewnątrz lampy. Dzięki kontrolerowi można ustawić nie tylko intensywność światła, ale także jego stopniowe włączanie i wyłączanie. Dzięki najbardziej zaawansowanym kontrolerom można również sterować poszczególnymi kolorami diod LED i tworzyć własne spektrum światła, aby jak najlepiej wyeksponować swoje ryby i rośliny. Tanie lampy mają zwykle tylko regulację natężenia światła. Dlatego zawsze zalecamy zakup nieco mocniejszego oświetlenia i zmniejszenie jego intensywności, jeśli wystąpi niepożądany wzrost glonów. Panele LED mogą składać się z różnych typów diod LED, zarówno pod względem jakości, jak i koloru. Lampy zawierające czerwone i niebieskie diody LED wraz z białymi są nieco droższe, ale dzięki nim ryby i rośliny będą się lepiej prezentować w akwarium. Jeśli chodzi o wydajność, to nie ma ogromnych różnic między poszczególnymi lampami. 1 W zazwyczaj świeci z podobną intensywnością we wszystkich typach opraw.
Jeśli jednak w oświetleniu znajduje się wiele niebieskich i czerwonych diod LED, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że światło świeci słabiej. Jednak rośliny preferują właśnie ten kolor światła i lepiej go wykorzystują. Wierzymy, że odpowiedzieliśmy na najczęściej zadawane pytania. Aby uzyskać więcej wskazówek, porad i instrukcji, śledź nas i subskrybuj zarówno w mediach społecznościowych, na naszej stronie internetowej, jak i tutaj, w tych filmach. Życzymy minimum zmartwień i maksimum radości z akwarium. INVITAL.